Cześć, witajcie, modelarskie świry i świruski. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować model motoszybowca Pionier. Tak to się prezentuje. Mam tego dziada od bodajże maja. No i co? Dlaczego według mnie to jest model na, na start? No otóż dlatego, że według mnie no wart jest tej ceny i po prostu za te pieniądze, kurczę, no, powariujecie troszkę. Ja, tak jak mówię, mam go od maja, skleiłem go już chyba z pięćset razy, jak nie więcej. A tak na serio to, no, tak jak widać, był poklejony i to nie raz. Czemu tego, a nie po prostu na przykład jakiegoś Sky Kinga? To jest na dobrą sprawę replika Bety tysiąc czterysta. No, czemu ten? No jest dużo tańszy od Bety, wiadomo, tam może nie trzymałem Bety w łapach, nie wypowiem się, ale jeżeli chodzi o na przykład Pioniera czy Sky Surfera, to można powiedzieć, są repliki praktycznie identyczne. Można coś kupić na Ali i sobie składać, ale tu macie gotowca, to jest, mm, ja kupiłem R T F-a, czyli Ready to Fly, wszystko w zestawie, aparatura, bateria, tu mamy Redoxa, aparatura też Redoxa, dwa dwieście, bateria. Wcześniejsze modele chyba miały słabsze baterie, bodajże słabsze, słabsze motory, ale to może niech wypowiedzą się znawcy, że tak powiem, którzy troszkę więcej siedzą. Mnie wkręciło, można powiedzieć, dopiero od ubiegłego roku, kiedy miałem właśnie tego Sky Kinga, tak? No, ja go nie polecam ze względu na to, że no, tam już serw nie wymienicie, bo po prostu tam są już takie mikroserwa. To jest w ogóle wszystko bardzo kiepskiej jakości, według mnie, no po prostu nie powiem, że tym nie polatałem, bo w sumie na Sky Kingu się nauczyłem troszkę latać, ale, ale kiedy pff, musiałem przelutowywać serwa, kupywać, nie dokupiłem oczywiście serw, tylko musiałem kupić płytkę całą sterującą, bo one są tam wbudowane na stałe. A więc no, no nie polecam tego modelu, a z tego będziecie na pewno zadowoleni. Ja myślę, że można powiedzieć do, do maja, do teraz, no, osiągnąłem dosyć konkretny progres. Fajnie się tym lata. Dosłownie można przy pięknej pogodzie fruwać kilka centymetrów nad ziemią.
Co tu jeszcze? Dlaczego jeszcze odnośnie aparatury? Z wyświetlaczem. Dlaczego z wyświetlaczem? A no właśnie dlatego, że kurczę, macie większy zakres możliwości, jeżeli chodzi o przeróżne ustawienia. Może kiedyś nagram jakiś osobny film na temat tych radii. To jest kurczę zwykłe podstawowe radio, tylko dlatego jest wyświetlacz i dlatego możemy ustawić więcej niż wiecie przy kurczę takim najprostszym radiu. A tu mamy, można powiedzieć, wszystko. Nie będę wam teraz tego pokazywał, kurczę. Przyjdzie czas i na, na radio. Na razie wam pokażę z grubsza, co tutaj jest grane, o co chodzi z tym naszym szybowcem. Czyli gotów do lotu. Mamy lotki, mamy ster kierunku, wysokości, nic nam więcej nie potrzeba. Tym modelem możemy dosłownie robić większość akrobacji, jeżeli to kurczę można nazwać akrobacjami. No po prostu kurczę lata to świetnie. Można zrobić beczki, można robić pętle, wiadomo, wszystko w granicach rozsądku. Jest tu, można powiedzieć, włożony spornik z węglówki, ale myślę, że przy konkretniejszym kurczę ugięciu, no widać czasami, jak te skrzydła się gną, tak więc no nie jest model do wariowania, ale bardziej do nauki. Co druga sprawa, no dlaczego go jeszcze polecam? No kurczę, kupicie coś innego, zaczniecie na przykład od modelu, zaraz wam pokażę, co tam wisi. Widzicie? No bo znawcy wiedzą, co to jest. To jest Piper od F M S-a. Lata to zarąbiście, ale ja bym nie polecał go na start. No roztrzaskacie tą maszynę. Ja już tamtego też kleiłem wielokrotnie, też lata, ale to cudo lata szybuje, że tak powiem, no wyśmienicie, kurczę, ja tam nie mam zastrzeżeń. Nawet na chwilę obecną ogon jest przegięty, nie wiem, czy zobaczycie. Pewnie nie zobaczycie, ale uwierzcie na słowo, że jest przegięty i ster kierunku jest wytrymowany, można powiedzieć, w lewą stronę. On i tak lata, on i tak, kurczę, daje radę. Nawet przy lekkim wietrze można powariować. Mocy też mu nie brakuje. Tak więc ja zachęcam, jeżeli chcecie się wkręcić tak jak ja w modelarstwo, no to polecam serdecznie. Myślę, że nie będziecie, nie będziecie żałować. Ja na pewno tam <laughs> go nie sprzedam ani, ani nie przestanę. To od tego się zacznie, możecie mi wierzyć na słowo. Nara.